Siemano, ja jestem Reiva, a to jest dzień 16 serii od suchoklatesa do Herkulesa i dzisiaj mamy dzień klatki, ale może też zrobimy sobie dzisiaj nogi, jak mi krzepy starczy?
Ale.
No zobaczymy. Także lecimy z rozgrzewką, no i z pierwszą serią. No i Francja elegancja, rozgrzewka i pierwsza seria zrobione. W pierwszej serii zrobimy sobie 10 powtórzeń, 42,5 kg bez sztangi. Sztangi w ogóle nie będę doliczał i <laughs> będę to powtarzał w każdym kolejnym odcinku, że sztangi nigdy nie doliczam. No żeby po prostu ktoś wiedział po prostu, ile tak naprawdę na tą sztangę zawsze kładę. No i w tamtym tygodniu tą trzecią serię robiłem 42,5 kg. W tym tygodniu zacząłem w ogóle od tego 42,5 kg. Także teraz zwiększamy sobie, tylko nie wiem jeszcze ile dołożę, ale zobaczymy. Coś tam dołożę, no i dam znać po trzech seriach. No jest moc, 45 zrobione, czyli 2,5 dołożyliśmy. Poszło jak masło, także dodupię tą piątkę jedną więcej. Dodupię tą piątkę, 50 zrobimy i zobaczymy, czy wycisnę, a jak nie, to moja kobieta będzie ratować. Najwyżej się to uwierzy na kamerze. Także lecimy trzecią serię. I trzy serie mamy zrobione, w ostatniej zrobiliśmy 50 kg, 10 powtórzeń. Jakby doliczył sztangę, to mamy 60, także 60 w serii dla mnie to jest naprawdę niesamowity wynik, jak na początek. Jestem z tego dumny, bo jak zaczynałem, to robiłem sobie tam 15, czy tam chyba, nie wiem, no jakoś koło 15, no. Także wtedy robiliśmy 30 kg, naprawdę malutki ciężar. No i w krótkim czasie naprawdę udało się duży progres zrobić. No i w przyszłym tygodniu na pewno tą 50 zwiększymy, albo zrobię 50 trzy serie, no zobaczymy, co będzie. A teraz przechodzimy do klatki pod skosem. Tak w ogóle zapomniałem się pochwalić, mam zarąbisty nowy outfit, już go zaprezentuję. Pierwsza seria zrobiona, 10 powtórzeń, 20 kg na łapę. W tamtym tygodniu robiliśmy 19 w trzeciej serii, w trzeciej mieliśmy troszkę tam mniej, więc jakiś tam kilogram w górę poszedł. Z tym, że no dołożyłem troszkę nawet więcej, bo czuję tego zapasu trochę, ale mam problem, żeby te hantle do góry wyrzucić. Nie mam jednak tych hantli płaskich, także w kolano mi się wbija, bo mam piąteczki i z jednej strony mam po 2,5, ale jeszcze chwila, nowa siłka wleci i będzie można sobie na sztandze tą górę robić. Także lecimy jeszcze dwie serie. Trzy serie zrobione, 10 powtórzeń, po 20 kg na łapę. W przyszłym tygodniu pewnie zwiększę, tylko fajnie by było, abym miał już tą ławeczkę i stojaki normalne, bo na tym no nie jestem w stanie na sztance zrobić. A pół energii tracę na to po prostu, żeby te hantle do góry wyrzucić. Także chwilka przerwy, no i lecimy sobie klatkę pod skosem w dół. Wróć, najpierw zrobimy sobie rozpiętki.
Pierwszą serię zrobiliśmy, 10 powtórzeń po 14 kg, tak w tamtym tygodniu, tylko wtedy mi brakowało, tam chyba ostatnią serię albo dwie ostatnie robiłem po 7-8 powtórzeń. No więc będę chciał w tym tygodniu zrobić sobie pełne 3 serie tym ciężarem, a czy się uda, czy nie, to zobaczymy. Jeszcze dwie serie przed nami, także lecimy z treningiem. No i trzy serie, nie no i trzy serie zrobiliśmy, 10 powtórzeń po 14 kg, także rozpiętki ukończone.
I teraz będziemy sobie robili
Klatkę pod skosem w dół. W tamtym tygodniu w ostatniej serii, nie, w pierwszej serii chyba robiliśmy 50 i po tej 50 już wymiękłem, tam redukowałem co chwila po 5 kg. W tym tygodniu spróbuję zacząć od tej 50 tak samo. Może się uda, raczej wątpię, z tego powodu, że no już mam domęczone te łapy. Nie tyle co klata, co po prostu łapy są wymęczone po tym, jak na klacie pod skosem w górę robię, no wyrzucam te hantelki pierniczone i w cholerę po prostu siły mi to zjada, no ale może się uda. Spróbujemy na pewno zrobić, no. No i tyle. A, nie wszystko. Tak w ogóle chciałem podziękować. Mamy prawie 100, nie 100 tysięcy, 100 wyświetleń, 12 łapek w górę pod filmikiem z bicepsa. Także zarąbisty wynik jak dla mnie na ten moment. Jestem z tego bardzo zadowolony. Także dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli. No i tyle z ogłoszeń parafialnych i lecimy z kolejnym ćwiczeniem. No i dupa z tego nie udało się zrobić na jednej serii. Niestety na mojej ławeczce mam zbyt duże podbicie na dupę i po prostu cały czas zjeżdżam w dół, przez co strasznie dużo siły tracę na to i nie idzie mi to tak jak ma iść. Do tego blokuję łapami po prostu o podpórki. No i zawaliłem sobie jeszcze jedną rzecz, że w tamtym tygodniu rozpiętki robiłem na sam koniec, a w tym tygodniu rozpiętki zrobiłem sobie przed tą klatką. No i totalnie mi siły brakło, już nic nie mogłem wycisnąć, tam na 40 robiłem i dupa z tego. Że dziś sobie już to odpuszczę, no za tydzień się po prostu troszkę poprawi, no i tyle. Także w tym momencie przechodzimy do mojej obecnej formy. I kolejny dzień dobiegł końca, trening ukończony, nie całkowicie, ale w większości zrobiony. Także jeśli zostaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak w komentarzu. Tymczasem ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!